Drugi etap projektu Sukces Potęgą Możliwości realizowanego przez Caritas Diecezji Sandomierskiej nadal obfituje w ciekawe zajęcia i formy terapii skierowane do osób z niepełnosprawnością. Jedną z takich form, które wpływają zarówno na zdrowie fizyczne, jak i formę psychiczną podopiecznych wspomnianego projektu jest szeroko rozumiana zooterapia. Uczestnicy projektu Sukces Potęgą Możliwości w ramach projektowych działań mają okazję do systematycznych odwiedzin w szkółce jeździeckiej Astoria w Zalesiu Gorzyckim, gdzie nie tylko mają okazję przejechać się konno, ale również opiekują się zwierzętami.
Beneficjenci u nas na projekcie y, mają mnóstwo zajęć. Muszą nakarmić zwierzaki, które tutaj się znajdują. Mamy barany, mamy y, konie, które tutaj cały czas mnie z tyłu zaczepia. Y, Będą jeździć bryczką, będą mieć hipoterapię, czyli będą siadać, będą jeździć na tym koniu. Chcemy pokazać Wam, jak dzieciaki współpracują z końmi.
Zajęcia z zooterapii przynoszą wiele pozytywnych efektów. Sam kontakt z końmi sprawia, że podopieczni projektu łatwiej radzą sobie z lękiem, emocjami i komunikowaniem się ze światem. Z zajęć na zajęcia widać również zmiany w uczestnikach i ich podejściu do zwierząt. Są także postępy, które widać gołym okiem, o czym opowiada prowadząca zajęcia Agnieszka Prażmowska.
To bardzo wyraźnie widać, dlatego że y, mieliśmy taką sytuację, gdzie dziewczynka bała się podejść do konia. Ona nie podchodziła. Jest chłopczyk, który nie wszedł do stajni, bo mu śmierdzi, bo konie krzyczą, bo rżą. Dźwięki, sensoryka działa, tak? Więc stopniowo, stopniowo wprowadzamy pomału. W tym momencie y, nawet będzie y, pokazane, jak y, chłopczyk czyści tego konia. Nie podoba mu się jedynie to, że jest biały, ale kolor nie gra roli. Później zaczyna czyścić i on czyści. Więc bardzo duże postępy są. One już nie są tak wycofane, tylko idą do przodu.
Projekt realizowany przez Caritas Diecezji Sandomierskiej Sukces Potęgą Możliwości jest działaniem kilkuletnim i obejmuje swoim wieloaspektowym wsparciem dzieci i młodzież z niepełnosprawnościami przed osiągnięciem osiemnastego roku życia. W realizacji tego działania sandomierskiej Caritas pomaga dofinansowanie przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.